Witajcie, kochani! No to może spróbuję z takiego ujęcia w ogóle do Was mówić. O, może będzie fajnie, ale nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo ja nie mam mikrofonu, muszę sobie zakupić sprzęt. Bo chciałam Wam trochę rzeczy opowiedzieć. To już jest już wieczór, słuchajcie, jest już tak 8:30, a ja przyjechałam nad jezioro. Zaraz będę Wam potem pokazywała to jeziorko. Na przejażdżkę rowerową. A czemu nie? O, jest, widać tam jezioro. Co słychać, moi kochani? Co u Was słychać? Wiecie, że u nas się rozpadało. Tak do godziny tak 14 to było słonecznie. Ja nawet do 11, zanim do pracy pojechałam, to jeszcze sobie na kocyku leżałam i się opalałam w ogródku. <laughs> Wiecie, a już tak od 15 zaczęło padać, ale powiem Wam, że wczoraj też było pięknie, słonecznie, ale wieczorkiem też chyba zaczęło padać. Burza chyba była, bo Folker biegał po domu i okna zamykał. <laughs> Ja tylko grzmoty i pioruny słyszałam. Ale wiecie, ja śpię normalnie jak suseł, więc ja tylko coś tam słyszę i wiem, że Folker jest na tyle odpowiedzialny, że o wszystko zadba. Czyli pozamykanie okien, jakie otwieramy, wiecie, na noc. Zwłaszcza na górze, jak my mamy okna dachowe, więc trzeba to wszystko pozamykać. No i niezła burza była, bo słyszałam, jaki deszcz padał. Ale muszę Wam powiedzieć, od razu się te nocki takie zimne zrobiły. W ogóle mnie widać jakoś tak? Widać mnie? No widać. O teraz. I chciałam Wam powiedzieć, nie wiem ile mam w ogóle jeszcze <laughs> ile mam pamięci w telefonie, że byliśmy dzisiaj na urodzinach u Klaudii, to jest kuzynka mojego Folkera. I tam były różne rozmowy i między innymi, wiecie jak to jest, między innymi rozmawialiśmy właśnie o ubezpieczeniach, słuchajcie. Chodzi o takie ubezpieczenie dodatkowe, jak gdzieś tam wyjeżdżamy, na przykład jak chcemy jechać sobie do Hiszpanii, czy nawet do Włoch, no wiecie, poza granicę, czy nawet ja do Polski na przykład. To jakie ubezpieczenie? Czy moja karta ubezpieczeniowa mi wystarczy? Ja jestem ubezpieczona w AOK, ci co mieszkają w Niemczech wiedzą, to jest takie, wiecie, bardzo znane ubezpieczenie.
No i rzekomo ono mi na wszystko starcza. Ale wiecie, słyszałam o takim przypadku na przykład, tak sobie stanę, czy mnie widać, albo sobie usiądę. Ej! Dobra, wezmę ten aparat, to wam z innej, o tak, z innej perspektywy. Umyłam włosy, ale wiecie, jak jest deszcz, to one mi się tak puszą. No, ale to nie jest takie istotne. Mój rower tam stoi, bo ja sobie, wiecie, przejażdżkę robię rowerem. Jaka zimna ta ławka jest. Oj, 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 no chłodno. Narzuciłam kurtkę, bo jest dosyć chłodno u nas. Ale zobaczcie, jak pięknie znowu się rozpogodziło. Ale tak dobre, tak ze 3-4 godziny padało i tak dosyć solidnie. Ale w tym czasie my byliśmy na urodzinach, więc ja tylko widziałam przez okno. No aha, i wam powiem taką historię, że kobieta na przykład była, powiedzmy, na Gran Canarii i tam skorzystała, zachorowała i skorzystała z lekarza i dostała tam rachunek 80 euro i zabrała ze sobą ten rachunek i podała go do swojej ubezpieczalni, wiecie, żeby jej zwrócili te pieniądze albo jakąś część. A oni powiedzieli, że zwrócą jej jakąś taką małą część, ale nie mają wystarczających danych o jej chorobie, wiecie? Danych o jej chorobie. No i tam była od razu gadka, no to jakie te dane trzeba zabierać od lekarza, jak jesteście, wiecie, gdzieś za granicą. No i tam znawca wypowiedział się w ten sposób, że najlepiej po prostu zrobić to tak, że jak jesteście w jakimś hotelu, no to prosicie o kontakt z lekarzem, ale ze szpitalem, a nie z jakąś drogą kliniką. Tylko jestem ciekawa, jak wy to macie zrobić, jak jesteście w gorączce, jesteście w hotelu i prosicie w ogóle hotel o to, żeby wezwał jakiegoś lekarza. Oni wzywają jakiegokolwiek, zresztą wiecie, po hiszpańsku <laughs> niewiele z nas mówi, do tego jeszcze choroba, no i do tego takie ogólne takie, no wiecie, zamieszanie, zmieszanie, o, zmieszanie, więc hotel wzywa takiego lekarza, do którego tam mają kontakt. I wy nie wiecie, czy to jest lekarz z kliniki, czy tam, wiecie, te kliniki funkcjonują jak szpitale, no skąd macie to wiedzieć? Więc to jest totalna bzdura. Na przykład jeśli ja właśnie pojadę do AOK i dokładnie się dowiem, co będzie, jak sobie wyjadę gdzieś do Hiszpanii, czy do Włoch, czy No w ogóle po Europie sobie pojadę, czy do Ameryki. Jak to jest, co mi pozwala, na co mi pozwala moje ubezpieczenie i na co ewentualnie muszę się jeszcze dodatkowo ubezpieczyć. No, uważam, że to jest takie interesujące zagadnienie i warto o tym wiedzieć, bo wiadomo, że jak na przykład gdzieś tam sobie wyjeżdżamy i bierzemy wycieczkę z biura podróży, czy prywatnie, no to zawsze, nawet jak prywatnie sobie bukujecie lot, to tam jest taka opcja, że wam to ubezpieczenie, czy chcecie być dodatkowo ubezpieczeni. Tam są jakieś małe kwoty, 20 euro, więcej to kosztuje, czy coś takiego. No, tylko że ja nie wiem, co takie ubezpieczenie mi daje, na co dokładnie jestem ubezpieczona. No, także jak wy wiecie więcej na ten temat i jak wy macie doświadczenie właśnie, jak jeździcie do różnych krajów i tam właśnie rozchorowaliście się, no to napiszcie mi, jak to, czy dostaliście zwrot pieniędzy za wasze ubezpieczenie, za waszą, to znaczy za to, że skorzystaliście z usług lekarza, bo chcę wam powiedzieć, że jak ja ostatnio byłam w Polsce, ale byłam w szpitalu, w najnormalniejszym szpitalu, paskudnym zresztą, że hej, no to babeczka, pielęgniarka ode mnie wzięła moją kartę ubezpieczeniową i ją skserowała. No ja nie wiem nic, oni tam, i zapytałam się, jak to będzie, ona powiedziała, że już tam będą, polskie ubezpieczenie z niemieckim się będzie dogadywać. Ale poczekajcie, co ten telefon tak mi fiksuje? O, pan idzie. Także nic nie widzę, poczekajcie. O, tak może sobie stanę. Pan idzie z takim fajnym, dużym psem. Widzicie mnie? O, teraz mnie widać. Więc jeśli chodzi o Polskę, tylko oczywiście, wiecie, też nie wiem, jak to będzie z jakimiś tam niesamowicie drogimi klinikami w Polsce, prawda, prywatnymi. Także na to musicie uważać, do jakiego lekarza się zgłaszacie. Zresztą lekarze w Warszawie na przykład, to oni mi mówią, że oni mają, że jest taka możliwość, bo już mieli pacjentów z różnych stron świata, więc wiedzą, że nie ma problemu z ubezpieczeniami. Zresztą oni nawet niektórzy to ubezpieczenie niemieckie AOK dobrze znają. Ale nie wszyscy, więc powiem wam, ojejku, wiecie, to już jest tak późno, ja tak patrzę, kto tutaj przyjeżdża, bo nagle się taki ruch zrobił. No, także tak to jest, kochani, zobaczcie. Zobaczcie, jak pięknie jest.
Tutaj. Zresztą pójdę z Wami na pomost. I kałuże. Popadało, widzicie? Jakie kałuże, ale dobrze, bo troszkę się chłodniej zrobiło. Ale też nie aż tak strasznie zimno. Ale za to, słuchajcie, jak ta zieleń wybuchła i u nas, widzę, że zobaczcie, tu skosili też trawkę. I u nas potrzebujemy deszczu do naszego ogrodu, żeby ta trawa taka wysuszona się podniosła. Także deszcz jest jak najbardziej wskazany. A w ogóle to chcę Wam powiedzieć, że teraz jest taki czas, że te, wiecie, z gniazd matki, rodzice wypychają już swoje maleństwa, żeby one uczyły się latać. I dzisiaj widziałam takie strasznie skrzykliwe, chyba to były gołąbki, 4 gołębie, ale tak krzyczały, takie odgłosy wydawały i leciały, wiecie, już one były takie spore nawet. Tak krzyczały, jakbyście steropianem o szybę pocierali. Znacie to pocieranie steropianem o szybę? Ale chyba miały niezłą frajdę. 4 takie małe gołąbki leciały i uczyły się, znaczy one leciały, więc, ale widać było, że ten lot ich jest taki, wiecie, jeszcze nie taki pewny. No w ogóle gołębi jest w tym roku mnóstwo. U nas to tylko głównie gołębie albo kosy. Kosy też dają znać. Zawsze tam jakiś kos siedzi. Nawet o tej godzinie, jak sobie siedzimy na tarasie, to siedzi kos na drzewie i nam śpiewa. No. Piękna, w ogóle przepiękna pora roku. A my teraz mamy pracę, imprezy, pracę, imprezy, dom. I tak na razie wygląda moje życie w Niemczech. Coś zawsze się dzieje. No i wieczorkiem postanowiłam sobie jeszcze trochę sportu zrobić, pojeździć rowerkiem, ale też chodzimy. Ślimaki się też pokazały. Zobaczcie te. Widzicie tego brązowego ślimaka? Czekajcie, o tu. Tu jest. No, chyba też będzie. Widzicie, jak zaczyna padać deszcz, no to od razu się te ślimaki pokazują. Tutaj też widzę, że mam koniczynkę, czerwoną koniczynę, tak bardzo zdrową dla... O, zrobię sobie, wrzucę sobie do herbatki czerwoną koniczynę.
I tak to jest u nas. Ale ja bardzo lubię takie aktywne życie. Bardzo. Ja nie lubię w ogóle, wiecie, takiej lenić się i w ogóle nie lubię takiej stagnacji, tak jak się kompletnie nic nie dzieje. U mnie się musi coś dziać. Zobaczcie, jakie tutaj są widoki. Tam mamy ścieżkę. No pięknie, już bez zakwitł. Widzicie te białe kwiaty? Podejdę z wami, to wam pokażę. Niektórzy robią te kwiaty, bo to jest też bardzo zdrowe. Robią, gotują chyba te kwiaty białe, widzicie? To białe, co tam widać, to gotują chyba w wodzie z cukrem. I jak gdyby robią taką nalewkę, ale mi ona akurat nie smakuje, bo moja koleżanka właśnie to robi i ona do pracy przynosi. Zobaczcie, a tam w oddali, wy tak dokładnie nie widzicie, te białe punkty to są łabędzie. Ojej, chyba z malutkimi. I to jadę tam, muszę zobaczyć, czy one mają malutkie już. Chyba tak. O, chyba tam płyną malutkie łabądki. Pięknie tu jest, uwielbiam. Uwielbiam. Ja potrafię tak, wiecie, wieczorkiem sobie ze dwie rundy, najczęściej z Folkerem, ale dzisiaj jest poniedziałek, a w poniedziałek on ma wieczór, męski wieczór z kolegami, idą sobie, najpierw robią sobie Nordic Walking, a potem idą gdzieś na piwko. Więc ja biorę sobie rower i jadę, zwłaszcza że my wróciliśmy tak o godzinie 6 z imprezy, gdzie było sporo ciasta i nagrałam trochę tego ciasta, żeby Wam pokazać, jakie Niemcy robią wypieki. Także to by było na tyle. Poniedziałek, 2 czerwiec. Przepiękny czas. Piękny czas. A ja jeszcze sobie rowerkiem pojadę w pobliże tych łabędzi, żeby zobaczyć, bo z daleka nie widzę, czy to jest, wiecie, czy tak mi się tylko wydaje, czy one już mają maleńkie łabędzie. Napiszę Wam w komentarzu, czy mają, czy tylko mi się tak wydaje. Pozdrawiam, kochani.